Kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam rodzinę Śliwka. Będę tam występowała ja, jak i inni moi przyjaciele. Nie zapomnijcie dać subskrypcji i łapki w górę. W komentarzu napiszcie, czy wolicie lalki LOL Surprise, kiedy my y, opowiadamy o ich przygodach, Littlest Pet Shop, czy nas. Ostatnio było bardzo, bardzo mało filmów z nami, yy, więc postanowiłyśmy, że dzisiaj nagramy odcinek o rodzinie Śliwka. Zapraszam do oglądania i już nie przedłużam. A teraz przedstawię Wam naszych bohaterów, którzy wystąpią w dzisiejszym odcinku. Dawid, Zosia, Zuzia, Eliza i Oliwia. Ranek, śniadanie. Dzieci, Dawid, śniadanie. Dzieci, Dawid. Jak zwykle muszą się spóźniać. Yy, co się stało? Co się stało, Zosiu? Śniadanie. Wołam was od pięciu minut. E, przepraszam, przepraszam. Ja zaspałem, zaspałem. A co dzisiaj na śniadanie? Naleśniki. Naleśniki? O, ale super, z miodem? Bez. Dzisiaj postanowiłam, że będą bez miodu. Mmm, a szkoda. Ale dobra, też pysznie. Fajnie, że pysznie, ale nie przyszły jeszcze dzieci. To czemu ich nie wołałaś? Dawid, serio. Wołam was od pięciu minut. Was, czyli dzieci i ciebie, a nie tylko ciebie. Dzieci! O Jezu. Jak zwykle dzieci muszą się spóźniać. Dzieci! Dzieci, chodźcie, pyszne śniadanie! Czy ja słyszałam coś o śniadaniu? A co dzisiaj na śniadanie? Proszę cię, nie wieszaj się na schodach. Jak to na schodach? Ja się jestem na poręczy przecież. No to tym bardziej się na niej nie wieszaj, bo spadniesz. Dobra, wołaj siostry, zejdźcie na śniadanie. No dobra. Siski, śniadanko! Śniadanko. O Jezu, ja mam rozpuszczone włosy. To je zepnij albo zetnij tak jak ja.
Co? Zetnij albo zetnij? Zepnij albo zetnij. To powiedziałam. Ty chyba jeszcze nie wstałaś, co? No raczej. A co dziś chociaż na śniadanie? Naleśniki. Z miodem? Bez. Niestety bez. Jeżeli wam nie smakuje, to proszę bardzo, zróbcie sobie sami albo idźcie na miasto. Ja się starałam, żeby wam zrobić yy, pyszne śniadanie, a wy jeszcze gardzicie jedzeniem. Dzieci w Afryce nie mają co jeść. Dobra, dobra, mamo, wyluzuj. No wyluzuj, a wy mi gardzicie jedzeniem. Jeżeli nie chcecie, możecie sobie sami zrobić. Nie, twoje jedzonko zawsze. Możesz chociaż raz normalnie usiąść do stołu. Czyli jak? Tak jak Zuzia i twój tata. Dziwne te wasze zwyczaje. Ech, Oliwia. Ja tylko jem, ja tylko jem, ja tylko jem. Oliwia, ty jak zwykle żyjesz własnym światem. Zawsze masz jakiś swój inny świat, odizolowany od rzeczywistości. Życie jest takie piękne. Zostawię to bez komentarza. Smacznego, moi drodzy. Smacznego, mamo. Smacznego, Zosiu. <coughs> Jak ty się ubrałaś, dziecko? No, a jak mam się ubrać? Dziecko, to nie jest impreza, tylko śniadanie. No właśnie. Mama ma rację. Eliza nie powinna się tak ubierać do śniadania. To jest zwykłe śniadanie, a nie impreza. Na śniadaniu też trzeba jakoś wyglądać. Mm. Mm. Okej, Oliwia, to co ty robisz, to nie jest w ogóle modne. Um, ale jakie relaksujące. Um.
Rodzina świrów. Spadam do szkoły. Pa. Pa, Zuzia, pa, pa. Pa, córeczko. Papatki, siostrzyczko. Jak wrócisz, pamiętaj. Punkt piętnasta u mnie w pokoju. Rewia mody. Um, żegnaj, siostro. Dobra, mm, okej, ja spadam. Może lepiej wrócę o szesnastej. Pa! Ale punkt piętnasta u mnie rewia mody, rozumiesz? Dobra, dobra, będę, będę. Pa! Ja dziś nie idę do szkoły. Przepraszam bardzo, a to niby dlaczego? Dlatego, że mam rewię mody u siebie w pokoju od rana, a poza tym nie mam w co się ubrać. Dziewczyno, ja z tobą zwariuję. Ty masz całe trzy szafy z szufladami i szafkami wypełnione ciuchami. I ty mówisz, że nie masz się w co ubrać? No, nie mam się w co ubrać. Nie leż na podłodze, to niehigieniczne. Boże. Idę do pracy. Pa, Zosiu. Pa, pa. Oliwia, idę do pracy. Pa. Pa. Eliza, do pracy idę. Dobra, dobra, nie słyszysz mnie. To ja lecę, pa. No pa. Idę do szkoły medytacji. Dobrze, Oliwko, idź. Ja posprzątam po śniadaniu i porozmawiam sobie z panienką o imieniu Eliza. Dobra, wysprzątałam. Teraz idę na górę po tą dziewczyneczkę, która niby nie ma się w co ubrać. Ja jej zaraz znajdę, w co ona może się ubrać. Hmm, muszę poprosić o radę moich fanów na Instagramie. Przecież w tej szafie to, co się znajduje, jest dość modne. Mm, poproszę o radę moich fanów. Witaj, droga córko. Niby nie masz się w co ubrać. Znaleźć ci coś, w co możesz się ubrać? Mamo, nie mogę wyjść do szkoły, bo jeszcze mi fani nie, nie odpisali na Instagramie. O, dziecko. Pokaż mi, gdzie ty nie masz się w co ubrać. Normalnie całą szafę przepenetrowałam, nawet dwie. Powinnaś przepenetrować trzy. No i tak zrobiłam i nic nie znalazłam. Hmm, a ta piękna sukienka, którą sobie kupiłaś ostatnio w galerii? Mamo, ja ją raz nosiłam i wystarczy. Co?
Słucham? Co ty mówisz za głupoty? Raz ją nosiłaś i wystarczy i co, i do kosza? No tak, mamo, na tym polega moda. Mm, nie. Akurat na tyle znam się na modzie, chociaż dla ciebie w jednym procencie i nikt nie wyrzuca po jednym razie swoich ciuchów. Popularne gwiazdy tak robią. Nałóż tą sukienkę. Ja ci ją prałam. No i? I możesz ją zakładać jeszcze więcej razy, razy niż tylko raz. Wątpię. Moi fani wiedzą najlepiej, dlatego poprosiłam ich o radę na Instagramie. Twoi fani, jak ci doradzą, na przykład te spodnie, które tu leżały i nie wiem, gdzie teraz są, ale ja wiem, gdzie. W koszu. Jak to w koszu? No, już są stare i nieużywane. Ty je miałaś dwa razy na sobie. No i je wyrzuciłam, bo już się nie nadają. One były nowe. Z paskiem w dodatku. Ten pasek już nie jest modny, tak samo jak te spodnie. Te spodnie były modne tydzień temu. O Boże, dziecko, nie mam do ciebie sił. Hm. Moi fani może przynajmniej mi odpiszą. Uff. Co ja mam zrobić, Bridget? Jesteś moją przyjaciółką, doradź mi. Dobra, może to nie był najlepszy pomysł. Hmm, fani mi jeszcze nie odpisali. Doradzili mi! Różowa sukienka, ale ja już ją miałam na sobie. Dobra, posłucham się moich fanów. O mój Boże, ta sukienka ma plamę z tyłu. Nie nałożę jej. Taka, taka plama wielka. O nie, absolutnie jej nie nałożę. Nigdy w życiu. Never. O nie. Nie, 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 nie. Gdyby moi fani widzieli tą plamę, na pewno by mi tej sukienki nie doradzili. Od razu muszę ją wywalić. Nie mogę z nią tak żyć. Wywalam ją. Dobra, udało mi się. Uczeszę się i pójdę w czymkolwiek. Na pewno powiem, będę miała jakąś wymówkę. Tyle, że ja nie mam czegoś niemodnego. No dobra, założę coś pięknego. Muszę zadzwonić chyba do mojej przyjaciółki.
Bridget, ty też jesteś moją przyjaciółką, ale ja mam jeszcze drugą przyjaciółkę, Paulinę. Ona mi na pewno też doradzi. A ty dostaniesz dzisiaj też kolejną różową kokardkę, nową. No, idź już. Ja muszę zadzwonić do Pauliny. Halo, Paulina, musisz do mnie teraz przyjść. Jak to jesteś w szkole? Dwunasta? O mój Boże. Dobra, przyjdź po lekcjach za godzinę. Ja i, i tak mi już się nie opłaca iść na tą przyrodę. Więc przyjdź do mnie i doradź mi, jaką sukienkę mam wybrać. Ale przecież ja się wybierałam do szkoły. Dobra, pójdziemy na imprezkę. Musisz mi doradzić. Weź jakąś ładną sukienkę, chociaż tą w panterkę, co mówiłaś, że ostatnio kupiłaś. Przyjdź do mnie za godzinę. Przepraszam bardzo. Dlaczego nie poszłaś dzisiaj do szkoły? No bo ja nie miałam w co się ubrać. <gasps> Twoja sukienka! No moja. W koszu leży, z takiej pięknej szafy. No musiałam ją wyrzucić, ona miała wielką plamę na tyle. O Boże. Przecież to jest malusieńka plama. Każda się liczy. A ona jest ogromna jak wielki pająk. Dziecko, ja idę zrobić obiad. Zaraz przyjdzie Zuzia i Oliwia i twój tata. Chociaż w sumie może przyjść o osiemnastej, ale dobra, nieważne. Yy, nie ściągaj żadnych koleżanek, masz karę. Znowu kara. Hmm. Nie rozumiem jej, ale i tak zaraz przyjdzie Paulina, tylko muszę ją ostrzec, żeby nie wchodziła głównymi drzwiami. Bo i tylnymi, bo tam jest przecież kuchnia. Hmm. Na szczęście... O nie, przecież ja mam na górze pokój. Mam drabinę w pokoju. Ale tata ją wyniósł na strych. Będę musiała jakoś przemknąć szybko na strych po drabinę i Paulina się dostanie drabiną. Jezu, genialna jestem. Paulina, nie wchodź głównymi drzwiami ani tylnymi. Tam jest kuchnia, a moja mama dała mi szlaban. Musimy szybko uciekać z tego domu. Najpierw weźmiesz drabinę, dam ci drabinę przez okno, wejdziesz, weźmiemy jakąś kieckę, spakujemy się, weź walizkę i wyjeżdżamy. No jak to weźmiesz walizkę? Aha, nie pomyślałam o tym, że walizki nie wtargniesz przez drabinę. Damy radę. Ja biegnę po drabinę, napisz do mnie lub zadzwoń wtedy, kiedy będziesz pod domem. Buźka, lowenki, papa. Na strych, na strych, na strych. Mam cię. Teraz Paulina będzie musiała się po tobie wdrapać. Nie zawiedź mnie. Prędko na górę. Fuh, udało się, całe szczęście. Dzwonię do Pauliny. Pięć nieodebranych es em esów, dwa nieodebrane połączenia od Pauliny. Muszę szybko do niej oddzwonić. Mm, mm, mm. Halo, Paulina, jesteś już pod blokiem?
Jak to pod blokiem sąsiadki Marysi? Miałaś być pod moim domem. A, dobra, dobra, jesteś już. Ściągam drabinę, weź walizkę. Mm, muszę jakoś to obmyślić. Dobra, walizkę daj najpierw. Wyciągnij jak najdłuższą rączkę. Bo ty masz bardzo długą rączkę w sumie, więc przyda nam się. Musisz wziąć tu szybko walizkę. Pomogę ci. Hej, Paulina, jak dawno cię nie widziałam. No, ja ciebie też. Mam dla nas mały prowiant w mojej walizce. I oczywiście ciuchy, żebyśmy wyjechały. Paulina, jesteś genialna. Muszę szybko zamknąć drzwi na klucz, póki mama albo moje siostry nas nie nakryją. Szybko muszę je zamknąć. Okej, udało mi się. Yy, pokaż, jaki masz prowiant. W niebieskiej walizce mojej jest tyle, że on jest na drogę. Na drogę? No tak, na drogę. Wykupiłam nam dwa bilety do Berlina. Do Berlina? Zawsze chciałam tam polecieć. Mhm, tyle, że my będziemy jechać. Aha, no dobra, też się sprawdzi. Ja szybko się pakuję i jedziemy. Aj, Eliza, a co to jest za sukienka w śmietniku? Długa historia. Yy, wyrzuciłam ją, bo miała wielką plamę na tyle. Wypierzemy ją w Berlinie. Weź ją szybko, przyda nam się każda sukienka, każda bluzka, każde spodnie, każde buty. Buty już mam. Piękna. Teraz szybko się pakuj, bierz telefon i wylatujemy. Jedziemy. A no tak, przecież jedziemy. Boże, ja tak chciałam lecieć do Berlina, a my musimy jechać. Dobra, każda sekunda się liczy, więc bierz wszystko. Dobra, już szybko się pakuję. Ej, wiesz co, może zostaw dla swojej mamy jakąś kartkę pożegnalną, że wyjeżdżasz. Wiesz co, może to nawet dobry pomysł, żebym jej napisała kartkę, bo ona dostanie szału i ona będzie jednocześnie na mnie zła, smutna i nie będzie wiedziała, zdezorientowana, nie będzie wiedziała, gdzie ja jestem, więc na pewno napiszę jej jakiś list i napiszę jej, że będę do niej dzwoniła co wieczór. Dobry pomysł. Dobra, szybko, żeby twoja mama nas nie zauważyła. Jak wejdzie do twojego pokoju, to to zobaczy. Okej, dobra, szybko, przez okno. Córciu, obiadzik.
O mój Boże, porwali ją? Czy jak? List? Droga mamo, wyjechałam do Berlina. Nie martw się o mnie, jestem z Pauliną. Będzie wszystko dobrze, będę dzwoniła do ciebie co wieczór. W szafie czeka na ciebie twój wymarzony nausznik. Nausznik? Ona zawsze to myliła. Tak jak ty mówisz, rogal niebieski z kotkiem. W szafie czeka on na ciebie, twój wymarzony. Twoja córka Eliza. No pięknie. Oh, prezent mi dała? Świetnie. Nie będę się martwić, okej. Będzie dzwoniła do mnie co wieczór. Spoko. Ale że wyjechała bez mojej wiedzy? Przez okno? Zostawiając drabinę? Chociaż i to dobre. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej odcinków, piszcie w komentarzach, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcjach. Tak, oczywiście. I pamiętajcie, że te przygody, które były na tym odcinku, są dość przerysowane od rzeczywistości. Więc pamiętajcie, każdy aktor grał swoją rolę. I w rzeczywistości nic takiego nie miało miejsca. Nie zapomnijcie, żeby wcisnąć dzwoneczek i subskrypcje, które są czerwone. Jak pojawią się szare, będziecie, będziemy bardzo zadowolone i, i kliknijcie też dzwoneczek, żeby przychodziły Wam powiadomienia o naszych nowych filmach. Dziękujemy bardzo za obejrzenie tego filmika i do zobaczonka, do zobaczonka w kolejnym filmiku. Pa!